Dzień dobry moi kochani, dzisiaj kolejna przesyłeczka. Dzisiaj mamy przesyłkę od Ani, naszej Niuli ze Szczecina. Zasłoniłam tutaj, bo tutaj był mój adres, także to jest nikomu niepotrzebne. A chciałam Wam pokazać, jaka ładna karteczka, jaki fajny Mikołajek wchodzi do komina z prezentami. Z drugiej strony też jest takie bombeczki przyklejone, ale tam już jest, tam są dane Ani, także też nie pokazuję. Otwieram. Otwieram, zobaczymy, co tu będzie. Aniu, oczekuj ode mnie również niespodzianki i mam nadzieję, że w tym roku dotrze z całą zawartością, bo rok temu to były przygody. Jak pamiętacie, Ania dostała przesyłkę ode mnie, nie dość, że po czasie, po świętach, podrzucone do skrzynki, koperta rozerwana i była tylko kartka świąteczna. Zdrapkę, w którą włożyłam, była niestety już wyjęta. Także ktoś tylko podrzucił samą kartkę. Takie rzeczy dzieją się na pocztach. O, co my tu mamy? Kopertka pusta. Tu mamy, ojej, jeszcze zdrapeczki. Jaka piękna kartka. Wesołych świąt, dobrego nowego roku. Z okazji świąt Bożego Narodzenia. Dużo szczęścia, pomyślności, pogody ducha i uśmiechu oraz dobrego zdrowia na cały rok. To się przyda oczywiście. Zdrowie najważniejsze, bez zdrowia nie ma nic. Życzy Niula ze Szczecina dla całej rodziny. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Bardzo, bardzo. Zaraz karteczka będzie stała na komodzie wśród innych. A ja tu widzę, że muszę włączyć lampę, bo jest u mnie dzisiaj znowu szaro, buro, ponuro, deszczowo. Pogoda okropna. I co my tu mamy? Kasę od Mikołaja, szczęśliwe linie i krzyżóweczka. Wow. Ciekawe, czy od Ciebie ten Mikołaj będzie szczęśliwy, bo u mnie to, wiesz, trafił już na czarną listę. <laughs> Numer 49 Mikołajka. I szukamy. U mnie niestety Mikołaj sobie przeskrobał. Ale ciekawe, czy od Ciebie będzie szczęśliwszy. 12, 2, 33 i 32. Takie szukam. I jeszcze można znaleźć plik. Mam 8, 34, 32. Patrzcie, jest wygrana. Od Ani jest Mikołaj szczęśliwszy. I drugi rządek.
15, 30, 22, 1 i 18. Pod 32 piąteczka. Ale na pomnożenie od Mikołajka jest. O, to się zgadza? 3, 14, 15, 30, 22, 1 i 18. Naprawdę ja tutaj tak mało wygrywam w tym Mikołaju. No raz chyba tylko na premierze dał mi ten zwrot, że ja już naprawdę tych kontrolnych nie kojarzę, ale pewnie oto jest <laughs> piątka. <coughs> Przepraszam. Jeszcze niestety choroba całkiem nie poszła sobie w las. Jeszcze skutki słychać. Dobra, będzie chyba widać. Mikołaj miał numer 49, a 63 mają szczęśliwe linie. Także szczęśliwa zdrapeczka. Zobaczymy, co dalej. Ale sama kartka sprawia przyjemność. No i podrapanie zdrapek z innej miejscowości to też jest frajda oczywiście. Ananas i pik. Tu mamy pika. Tu mamy pika. Kolejne to wiśnie i klucz. Tu jest kluczyk. Tu jest kluczyk. Wisienek nie widzę. Krab i gruszka. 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 I krabik. Kolejny dzwonek i kwiatek. Tu są dzwonki. I tu jest kwiatek. Arbuz i kości. Arbuz i kości. Tu są kości. A arbuza chyba nie ma. <coughs> Śliwka i ser, śliwka i słoneczko. Jest linia. Śliweczka. Śliweczka i słoneczko. Tu słoneczko. Jabłko i trefl. Jabłuszko. Tu jest trefl. Jabłuszko, druga linia. I tu jest jabłuszko. Patrzcie, jakie szczęśliwe. Teraz mamy banan i winogronko. Tu mamy bananka.
Garnek i złoto. Tu mamy garnek, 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 złoto, złoto. Biedronka, tęcza. Tęcza daje kolejną linię. Biedronka, biedronka. Ja cię kręcę, ale szczęśliwe linie od Ani, naprawdę. Gwiazdka i słoń. Słoń. I to tyle. Trzy linie mamy. Trzy. Uuu. 15 złotych w tych liniach. Spójrzcie. 15 złotych NN. No bo serduszka nie było, winogronko było, ale nie było pomarańcza i nie było księżyca. A serduszka nie było, ale oczywiście serduszka dla Ani. 15 złotych w szczęśliwych liniach. To z Mikołajem mam już 20 na pomnożenie. Po prostu ekstra. I jeszcze krzyżówka numer 25. I tu literka B. I literka B. Tu jest M. Tu jest M. I tu jest M. Teraz W. W jest tu. I tu. I teraz literka O. Dobra, kolejna. Kolejna to literka D. Tu jest D. Kolejna to H. H, H, H. No ja tu mam prawdziwe HH, bo bardzo fajne wygrane. Teraz literka Y. I kolejna to S. Tu jest S. Tu jest S. Tu jest S. Mam nadzieję, że ode mnie do Ciebie również poleciały szczęśliwe, bo ja się bardzo cieszę, jak wysyłam komuś zdrapki właśnie z wygraną. P. Literka P.
Kolejna to E. A coś mi się tu już drapak tępi. Się już trochę nadrapał, to się tępi. N, N, N. N, O, powstaje Noe. I chyba wszystkie N. Teraz V. To będzie razy, pewnie tylko ten jeden raz. Tu mamy noc, powstaje drugi wyraz. C. Tu mamy owce. Tu jeszcze było P. Kolejna literka to U. Tu jest U, tu jest U. Kolejna to J. Tu mamy J. Teraz F. Tu jest F. Tu jeszcze było E. Tu było M. I ostatnia to Z. Także tutaj wygranej nie widzę, ale to nic. To nic. Jest literka T, A i S. Także tu akurat jest krzyżówka mała pusta, ale szczęśliwe linie zgodne z nazwą 15 zł i 5 zł w kasie od Mikołaja, czyli mam 20 zł na pomnożenie od Ani i piękna karteczka, która za chwilę będzie stała oczywiście na komodzie, a potem po świętach trafia do pudełeczka na pamiątkę. Bardzo kochana, dziękuję. Oczekuj przesyłki ode mnie i mam nadzieję, że w tym roku dojdzie cała, z całą zawartością do Ciebie, żeby nie było takie przygody jak rok temu. Zostawiajcie dla Ani coś miłego za taką bardzo szczęśliwą przesyłkę z pięknymi wygranymi, oczywiście za pamięć o mnie, że przysłałaś do mnie, że pamiętałaś i chciałaś wysłać do mnie taką ładną karteczkę ze zdrapkami. Wszystkich na kanał do Ani zapraszam, bo tego chyba na początku nie powiedziałam. Świetny kanał zdrapkowy, ale Niulę chyba wszyscy znają. Jeśli ktoś nie zna, to serdecznie do Ani zapraszam. No i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki do mnie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!